Kiedy już masz sklonowanego bloga, no trzeba przystąpić do ustawienia go pod siebie, a więc pierwszą rzeczą powinna być zmiana logo. Jak widzisz, tutaj u mnie logo CB7 zostało zmienione na taki obrazek, ale można wykonać własne logo w zupełnie inny sposób graficzny jakiś. Gdzie to robimy? A więc kiedy wejdziemy w wygląd, wchodzimy w ustawienia minimala i w ustawieniach ogólnych tutaj widzisz jest link do obrazka, który jest u mnie na blogu. Ty chcesz zrobić swoje logo. A więc przechodzisz do naszego panelu CB7 i tam do pobrania jest coś takiego jak Shooting Logo Maker 2. Ściągasz ten program do siebie na komputer i przystępujesz, o tak to wygląda po instalacji. Klikasz dwa razy na ikonkę i otwiera Ci się program i z tego wybierasz sobie, jakie chcesz użyć. Są tutaj różne oczywiście możliwości. Możesz sobie to wszystko pozmieniać, prawda? Jakie chcesz. Możesz wybrać sobie inny, jeszcze inny, jakieś popularne, prawda? Kiedy wybierzesz, no załóżmy, że to będzie, no który, niech będzie z tym te książki, o, możesz tutaj sobie wtedy zmienić tą nazwę, możesz coś z obrazkiem zrobić, kolory pozmieniać, cokolwiek. I kiedy już masz gotowy, po prostu zapisujesz go, zapisz jako i wtedy będziesz miał przygotowany obrazek, tak jak tutaj ten, tylko on będzie oczywiście wyglądał inaczej. I kiedy zapiszesz go do biblioteki mediów, skopiujesz sobie w bibliotece mediów link, który wkleisz w to miejsce.
Oczywiście trzeba zawsze pamiętać o tym, że trzeba wszelkie zmiany zapisać. Kiedy klikniesz zapisz, Twoje logo zostanie zainstalowane i będzie wyglądało w ten sposób, jak tutaj u mnie. Oczywiście będzie tam inny obrazek. Jeżeli wiesz, jak posługiwać się na przykład programem darmowym GIMP, możesz takie logo sobie stworzyć w GIMPie. Jest to o tyle lepiej, że można potem zapisać to w formacie PNG albo GIF. Jest tam praca na warstwach, czyli można tło na przykład przezroczyste stworzyć i wtedy będzie ładnie się to komponowało na Twoim blogu. Program jest bardzo łatwy, bardzo intuicyjny do wykorzystania, także program jest darmowy na dodatek, także jeżeli sobie zainstalujesz taki program, z pewnością uda Ci się stworzyć logo takie, jak sobie wymyślisz, i kiedy je zainstalujesz w bibliotece, możesz łatwo włożyć na swojego bloga. Życzę więc powodzenia.